Zrobię taki mały odcinek z tajemnic SSO. Pierwsze, jeśli podejdziecie do stawu koło ujeżdżalni, będziecie mogli zobaczyć taką rybkę. Numer 2. Jeśli pojedziecie koło Jaspera w złotych wzgórzach, będziecie mogli zauważyć taką górę. Co tam jest? Ta góra prowadzi do pewnego miejsca, w którym będziecie mieli kiedyś zadanie z fabułą. Będziecie mogli wejść do miejsca, które na początku koń się was boi. Później możecie spokojnie do tego wchodzić, jeśli już nie macie szlamu. I to jest takie jakby miejsce pozaświatowe lekko, powiem szczerze. I moim zdaniem skrywa dużo tajemnic. Jeśli podejdziecie już na górę, pisze taka tabliczka, skrót. Prowadzi tu ścieżka, która jest skała w niej. Są w niej skały i prowadzi tutaj do wejścia. Można tu spokojnie zejść. Numer 3. Jeśli ktoś nie wiedział, w tym miejscu na mapie znajduje się kręg druidzki. Numer 4. Tak samo moim zdaniem tajemniczy jest szlak czerwonych sznurków i mistrz szpiegowania. Podczas robienia szlaku czerwonych sznurków kilkanaście razy możecie dostać karteczkę z napisem o wiewiórkach. Znaczy z wiewiórczym napisem. Pismo wiewiórek. Jeśli przyłoży się do komputera tego o, to zaczyna coś tam pisać, już nie pamiętam. I tu coś odkryłam, że pisze. Dajcie znać w komentarzach, czy dla was, która tajemnica jest dla was ważna. No to pa!